Zamiast lata rozwinęła nam się w najlepsze lipcowa pora deszczowa. Ale już od jutra stopniowo coraz więcej słońca i coraz cieplej. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy zanikające opady mogą zdarzyć się miejscami na północy i wschodzie. Na Pomorzu Gdańskim możliwe burze. Nad ranem na ziemi lubuskiej i Pomorzu utworzą się mgły. Na termometrach od dziewięciu stopni na Suwalszczyźnie do piętnastu nad morzem. We wtorek pogodnie na Pomorzu, Warmii i Śląsku. W pozostałych regionach przejaśnienia na zmianę ze słabymi opadami deszczu. A od Suwalszczyzny po Polesie Lubelskie niewykluczone burze. Temperatura wyrównana od dwudziestu do dwudziestu trzech stopni. W środę będzie tak, jak chcemy i lubimy, czyli spokojnie, słonecznie i ciepło. I od dwudziestu dwóch stopni na północnym wschodzie do dwudziestu sześciu na Pomorzu Zachodnim. W czwartek letni deszcz może popadać na Suwalszczyźnie i tam maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie. W pozostałej części kraju, aż miło spojrzeć na mapę, samo słońce i temperatura oscylująca wokół dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni. W piątek bez większych zmian, a w sobotę i niedzielę miejscami ponownie przypomną o sobie burze. Do zobaczenia wieczorem.